Ale super, że nikogo nie ma w domu.
No ładnie. A ty już odpoczywasz?
No a niby co miałbym robić? Przypominam ci, kochanie, że zaczął się długi weekend. I ja mam zamiar dobrze go wykorzystać na leniuchowanie.
O, przepraszam bardzo. A mi to niby się nie zaczął weekend?
No niby ci się zaczął, ale jakoś nie umiesz tego dobrze wykorzystać tak jak ja.
Tak jak ty? No wyobraź sobie, że ja też chętnie posiedziałabym przed telewizorem. Ale problem polega na tym, że jest dużo rzeczy w domu do zrobienia. Na przykład pranie.
No sorry, jesteś kobietą i masz te swoje babskie obowiązki. Nic nie poradzi. Ale jeśli chcesz znać moje zdanie, to uważam, że ty po prostu jesteś słabo zorganizowana.
Brniesz, oj brniesz.
Jakoś inne matki mają czas na wszystko, a ty ciągle coś robisz.
Wiesz co, kochanie? Mam świetny pomysł na challenge.
Challenge? To dawaj! Ja lubię challenge.
Oj, idą kłopoty. Zamiana ról mama versus tata.
Co? Zamiana ról? Co ja miałbym niby robić?
Jak to co? Na początek może powieś pranie.
O nie! W co ja się wpakowałem?
No, już, już, bo czasu nie ma. Jakbyś mógł z łaski swojej to przesunąć, bo chciałabym obejrzeć telewizor, zasłaniasz mi.
Masakra!
A jak skończysz wieszać pranie, to są jeszcze naczynia w zmywarce, no które niestety same się nie odłożą do szafek. <laughs> No i taki weekend to ja rozumiem.
Few moments later.
Pewnie, najlepiej wszystko na mnie zrzucić, a samemu siedzieć sobie na sofie.
Jakbyś jej nie pouczał, to może byś tego uniknął, Klekle.
Podeszła mnie tym challenge'em. Mogłem się nie zgadzać.
Tak ją wkurzyłeś, Klekle, że to chyba by nic nie dało.
Po czyjej jesteś stronie? Zamiast mnie pocieszać, to jeszcze mnie dołujesz.
Dobra już dobra, nic nie mówię.
Lepiej się zastanówmy, co możemy zrobić, żeby trochę życie mamie uprzykrzyć. Niech sobie nie myśli, że tato to nie ma żadnych obowiązków.
To jest myśl.
Tylko co mógłbym jej wymyśleć do roboty?
Pomyślmy, co miałeś zrobić?
No nic! Miałem cały weekend leżeć na kanapie, ale plan się sypnął, bo mama się do mnie przyczepiła. Zupełnie bez powodu.
Wiem, Klekle, przecież miałeś naprawić kran w łazience.
Genialne! Nie dość, że mama naprawi go za mnie, to jeszcze pokażę jej, kto ma naprawdę trudne obowiązki. Czekaj, idę! Kochanie, chciałem ci tylko zakomunikować, że jako tato masz pewne obowiązki.
Tak, a jakie? Co dla mnie wymyśliłeś?
Ja? Nic! Pamiętasz, jak pół roku temu prosiłaś, żebym naprawił ci kran?
No, pamiętam. A właśnie, kiedy go planujesz naprawić?
Właśnie dzisiaj. Tak sobie zaplanowałem, że naprawię go dzisiaj.
Jasne, akurat. No dobra, ale niech ci będzie. Naprawię ci ten kran, to drobnostka. A potem dalej się będę wylegiwać i patrzeć, jak ty się zacharowujesz.
To się jeszcze okaże.
Oj, zdziwisz się.
Awesome! Co się stało?
Ten kran jest jakiś dziwny, tego nie da się naprawić.
A widzisz, jak ja mam trudno? To nie są takie proste rzeczy. Ty myślisz, że jak ja leżę na tej kanapie, to tak sobie tylko leżę? Ja myślę, jak naprawić kran.
Chcesz mi powiedzieć, że leżysz i od pół roku myślisz, jak naprawić kran? Aha, uważaj, bo ci uwierzę. Dzwonię do pana Miecia, on na pewno będzie wiedział, jak to naprawić.
<laughs>
A gdzie ty idziesz?
No jak to gdzie? Do sklepu po zakupy na obiad.
A, to dobra, okej, idź, idź. Wow, sam pomyślał, że trzeba zrobić obiad. A jednak go można czegoś nauczyć.
Idźcie myć ręce, zaraz będzie obiad.
Tak szybko?
A jak ty myślałaś? Ja jestem zorganizowany, więc szybko mi wszystko idzie.
What's the matter with you?
To chodźcie, dziewczynki, idziemy.
Trzeba sobie jakoś pomagać. Burgery wszyscy lubią i nic nie trzeba przy nich robić. Podano do stołu.
Fast foody!
No co? Pyszne jedzonko.
No ale niezdrowe! Nie można tego za często jeść.
No ale nie jemy za często. Jutro ty gotujesz, to na pewno będzie coś zdrowego.
Sprytny jesteś!
A wy, dziewczynki, jesteście zadowolone?
Tak, super!
A, widzisz, zapomniałem. Ja jeszcze jedną rzecz miałem dzisiaj do zrobienia.
Tak? A jaką?
Trzeba wymyć i zatankować samochód.
O nie! To chociaż sobie zjem, dobra? Dobra, to ja wychodzę!
A gdzie ty idziesz?
No jak to gdzie? Tam, gdzie mnie wysłałeś.
A, no faktycznie. Poczekaj, pojadę z tobą.
A po co? Nie masz tam przypadkiem w kuchni czegoś do zrobienia?
Później dokończę. Chętnie się z tobą przejadę.
Mnie też zabierzcie, kle, kle! To dobra, chodźcie. Dobra, to poczekajcie tu chwilę, zaraz jestem.
Jasne. Patrz, co się teraz będzie działo. Policzę do 10 i mama będzie z powrotem.
No co ty, kle, kle?
No to patrz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10.
Słuchaj, a jak się otwiera ten wlew paliwa? Tam nie ma żadnego uchwytu.
Wystarczy wcisnąć wlew paliwa i sam się otworzy.
A, dzięki. Skąd wiedziałeś?
Mama nigdy nie tankowała auta. Nie ma bladego pojęcia, jak to się robi.
A!
To jeszcze nie koniec. Zaraz znowu tu będzie.
Ale co ja mam zatankować? Diesel czy benzynę? Masakra jakaś. A ja mam zatankować diesel czy benzynę?
On!
Ale co on? Ja się pytam, co mam zatankować.
O-N!
Co ty do mnie mówisz jakimiś szyframi? No mów szybko!
O-N, czyli diesel.
O matko, a nie można było tak od razu? Zawsze się musisz wymądrzać. Dobra, załatwione.
No a kto zapłaci?
A, jeszcze zapłacić.
I jeszcze hot doga!
No to jedziemy.
Ciekawe, czy ma drobne na myjnie.
Masz drobne na myjnie?
A to ty przyjeżdżasz na myjnię i nie masz drobnych? Jesteś kompletnie nieprzygotowana.
Przestań się już wymądrzać i pożycz trochę drobnych.
Proszę. Uważaj, tutaj masz kolesia z lewej. Uważaj, gość z prawej.
Widzę!
Uważaj, tam, tam, widzisz? Roboty.
Widzę, widzę, spokojnie.
A teraz przyspiesz.
Jak sobie życzysz.
A teraz zwolnij.
Słuchaj, a może chcesz się zamienić, jak masz mnie tak cały czas pouczać?
No co? Zamiana ról to zamiana ról. Robię to samo, co ty.
Ach, niech się to już skończy. Ale mnie ten tatuś dzisiaj załatwił. Muszę mu się jakoś odwdzięczyć. Tylko co by tu zrobić? Wiem! Dziewczynki idą dzisiaj na urodziny. Niech je tatuś ubierze i uczesze. Ale będzie śmiesznie. <laughs>
Tato, tato, dzisiaj są urodziny Emilki. Musisz nas ubrać i uczesać.
A dlaczego ja? Niech was mama uczesze.
No sorry, dzisiaj jesteś mamą.
Ale pech. Ale wiesz, ja na dzisiaj miałem jeszcze jedną aktywność.
Tak, a jaką? Znowu coś wymyślasz?
Miałem podmalować ściany, bo bardzo się wybrudziły koło kaloryferów przez zimę.
No nie, tego to już za wiele. Wiesz co, ja myślę, że powinniśmy już zakończyć ten challenge i niech każdy wróci do swoich obowiązków.
To bardzo dobry pomysł.
Cześć! Witajcie na naszym kanale Twins Story. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak mamy chciałyby, żeby wyglądało ich święto, czyli Dzień Matki. Oraz jakby nie chciały. Oczywiście chcemy Was rozbawić. Filmik nie ma na celu nikogo urazić, ani nie chcemy Wam dawać złego przykładu. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrybujcie nasz kanał i pamiętajcie, że nowe odcinki są zawsze w piątki po południu. Wpadajcie również na nasz drugi kanał Nela i Lila. Tam odcinki 3 razy w tygodniu, we wtorki, czwartki i soboty. A teraz zapraszam na filmik!
Oczekiwania!
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy!
Ojej! Dziękuję wam, dziewczynki moje kochane, moje. A prezencik sobie pooglądam później.
A ja mam dla mamusi jeszcze Raffaello, żeby dzień minął słodko.
Dziękuję bardzo, dziewczyny, częstujemy się. My bardzo lubimy Raffaello, nie? To będzie super udany dzień.
Rzeczywistość! Mamo, wstawaj! Lila mi nie chce dać autka! Nieprawda, to ona mi zabrała! Nie, ona kłamie! To ona kłamie! Oh no!
Idźcie do taty, on na pewno wam pomoże.
Kiedy będzie obiad? Kochanie, ty się wylegujesz, a my głodni jesteśmy.
Już wstaję, wstaję. Nawet na moment nie ma spokoju.
Oczekiwania!
Pomożemy ci! Dziś, kochanie, twoje święto. Odpocznij sobie, a my się wszystkim zajmiemy.
Dziękuję.
Rzeczywistość!
Kochanie, przeszkadzasz nam! Nie widzisz, że oglądamy? Idź sprzątać gdzie indziej.
Widzisz, z miłą chęcią. Tylko problem jest taki, że brudno jest tutaj.
Cicho, cicho, bo my nic nie słyszymy.
Oczekiwania!
Kochanie, a co ty robisz?
Jak to co? Obieram ziemniaki na obiad.
Ależ kochanie, dzisiaj jest twoje święto. Zostaw to szybciutko i idź się szykować. Dzisiaj jemy w restauracji.
Ojej, jak miło!
Awesome!
Zaraz będę gotowa.
Nie spiesz się, poczekamy na ciebie.
Mhm.
Rzeczywistość!
Kochanie, a co ty robisz?
Jak to co? Obieram ziemniaki na obiad.
Ależ kochanie, tak późno?
Jak to późno?
Głodny jestem i dziewczynki pewnie też. Pospiesz się, bo nie będziemy czekali wieczność. Wyrobisz się w pół godziny? Bo jak nie, to zamawiam pizzę. Ileż można czekać?
Tak, zdążę. Nic się nie martw. A teraz mi nie przeszkadzaj.
Okej, to czekam. Tik, tak, tik, tak, tik, tak.
Oczekiwania!
A dla mnie znajdzie się jeszcze miejsce?
A ty nie umówiłeś się z Krzychem?
No mówiłem, ale odwołałem.
Tak? A dlaczego?
Ty się jeszcze pytasz? Przecież dzisiaj jest twoje święto. Poza tym fajnie jest czas spędzić ze swoją rodzinką. To co oglądamy?
Rzeczywistość!
To ja wychodzę.
Ojej, a ty nie mógłbyś przełożyć tego spotkania? Posiedzielibyśmy razem, pooglądamy coś, może zagramy w jakąś planszówkę.
No coś ty, przecież ja się z Krzychem umówiłem już 2 dni temu. Będzie mu przykro, jak mu teraz odmówię. Już się nastawił, że będziemy grali w FIFA. Telewizor możemy sobie jutro poglądać.
No tak, ale to dzisiaj jest Dzień Matki.
Daj spokój. Przereklamowane święto. Matki mają święto przez cały rok.
Oczekiwania!
Która godzina? Trzeba jechać po dziewczynki do przedszkola.
Spokojnie. Dzisiaj jest twoje święto, ja wszystko ogarnę. Tu masz coś do picia i telefon. Może będziesz chciała sobie coś poczytać i obejrzeć?
Ojej, kochany jesteś.
Awesome! To ja idę, pa pa!
Pa, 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 pa.
Rzeczywistość.
Długo się tu jeszcze będziesz wylegiwać? Trzeba odebrać dziewczynki z przedszkola.
Ojej, zupełnie o tym zapomniałam. Zanim wezmę prysznic, to miną wieki. Nie pojechałbyś po nie?
O nie! Dzisiaj twoja kolej. Pospiesz się, bo naprawdę nie zdążysz.
Tak, tak, już idę.
Oczekiwania.
Jak myślisz, fajna? Pasuje mi?
No ładna i tobie w niej ładnie. Kup sobie.
No nie wiem, mam już dużo sukienek.
Dzisiaj jest twoje święto i nie powinnaś sobie żałować. Jakiś prezent ci się należy.
No dobra, przekonałeś mnie.
Rzeczywistość.
Jak myślisz, pasuje mi?
O, taka o. Poza tym, ja się nie znam. Przecież masz już dużo sukienek. Po co ci kolejna?
Ta jest ładna.
Daj spokój, nie mamy pieniędzy. Ja potrzebuję korki i nową obudowę telefonu, bo już ta stara mi się nie podoba. Chodź, szkoda kas.
Oczekiwania. Rzeczywistość.
Jedno się nigdy nie zmienia. Mama ma zawsze super prezenty dla swoich córeczek z okazji swojego święta.
Super! Dziękujemy!
To już wszystko na dziś. Dziękujemy, że byliście z nami. Pamiętajcie, żeby super traktować swoje mamusie z okazji ich święta, bo one na to naprawdę zasługują. Zostawiajcie dla nas łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał, no i oczywiście pamiętajcie, że nowe odcinki zawsze w piątki po południu. Żegnamy się z Wami, pa pa!